Unikam konfrontacji, ciągle się boję nawet takich małych rzeczy, nie chcę żadnych nowości. Jeśli się coś pojawi na horyzoncie, to ja się wycofuję. Są fajne różne okoliczności, ale ja boję się w nie wchodzić, wolę unikać, wolę gdzieś być zawsze z tyłu, nie korzystam z, życiu, z życia, generalnie wycofuję się. To może być właśnie bardzo często wynikiem takiej traumy, która powstała w momencie, kiedy my chcieliśmy uciekać. Coś się dużego i przytłaczającego dla nas działo. To mógł być, to mogłoby być jakieś działania rodziców, szkoły, kolegów, jakaś rea- sytuacja takiego fizycznego zagrożenia, jakiejś napaści, czy nawet takich sytuacji, jakichś wypadków. My chcieliśmy uciekać, ale nam się nie udało. To zostało udaremnione. I my teraz mamy taką pamięć w naszym układzie nerwowym, żeby uciekać, że zostaliśmy jakby zafiksowani na to, że tam jest niebezpiecznie, my tam nie możemy iść, my musimy się oddalać, oddalać, bo tam jest niebezpiecznie. Więc taka postawa bardzo często będzie świadczyć o jakiejś zachowanej traumie.